<clears throat> Dobra. Witam się z Wami bardzo późnym wieczorem, w piątkowy wieczór, dzień wspomnienia świętych Kosmy i Damiana. Wczoraj, jeśli byliście na transmisji, to mówiłam Wam o tym, żeby napisać taką sobie listę osób, za których chcielibyście się dzisiaj modlić i mam nadzieję, że udało Wam się znaleźć czas. Jeśli nie, to jeszcze jest ten moment, żeby ofiarować ich Panu Bogu właśnie przez wstawiennictwo świętych Kosmy i Damiana o uzdrowienie duszy i ciała. Jeśli nie, to wiecie, każda modlitwa, każde proszenie z wiarą jest wysłuchane, bo już o tym czytaliśmy, o tym już mówiliśmy, więc każdego innego dnia również możemy się modlić, nie tylko dziś. A dzisiaj będziemy rozmawiać dalej o Ewangelii według świętego Łukasza. Jesteśmy w rozdziale, słuchajcie, w rozdziale 11, będzie środek rozdziału 11. I zapraszam Was jednocześnie do odsłuchiwania pozostałych czy transmisji, ale też wcześniejszych czytań, które mieliśmy wcześniej, bo słuchajcie, wcześniej było tak, że nie spotykaliśmy się na YouTubie na żywo, tylko na takiej zamkniętej grupie. I na tej zamkniętej grupie były prowadzone live'y, a potem z tego było tylko wycinany fragment Ewangelii. I te wszystkie wycięte fragmenty Ewangelii, ich już jest ponad 150, są na wideo na YouTubie, na tym kanale są, więc jak sobie przejrzycie, to tam od <laughs> pierwszego do 150, dzisiaj jest 156 czytanie, więc będziecie sobie mogli te wszystkie przejrzeć, jakiś Was może coś tam Was natchnie. Natomiast od teraz niedawna mamy transmisję na żywo tutaj na YouTubie, więc to nie jest wycinane, zgrywane, czyli macie tutaj to w jednym kawałku, ale możecie zawsze sobie przesunąć tylko do tego momentu czytania, jeśli Was to interesuje, jeśli macie takie poczucie. Ale przed chwilą <clears throat> słuchałam na YouTube, nie wiem, czy to można nazwać podcast, no ale słów księdza Piotra Pawlukiewicza, który właśnie mówił o tym, że jeżeli nie mamy ochoty poczytać Słowa Bożego, porozważać Słowa Bożego, sięgnąć po Pismo Święte, a mamy ochotę na to, żeby pooglądać sobie serial, jakiś film, jakieś głupoty w internecie, poskrolować sobie media społecznościowe, To znaczy, że coś jest już nie tak, że tutaj już działa zły, że tutaj wychodzi już jakaś sprzeczność, więc też warto się gdzieś tam nad tym zastanowić, czy w ogóle mam czas, mam ochotę na to, żeby chociaż przez chwilę dziennie, czy sięgnąć po różaniec, czy się pomodlić, czy przeczytać fragment pisma, czy przyjść i porozważać wspólnie, czy w ogóle, wiecie, znajduje się mnóstwo wymówek, żeby tego nie zrobić. I myślę, że tutaj ten dzisiejszy fragment też nas troszeczkę ukierunkowuje na nasze pytania i naszą codzienność. Także do tego Was bardzo serdecznie zapraszam. Zanim oczywiście zaczniemy nasze czytanie i rozważanie, to <clears throat> znajdźcie dla siebie miejsce w zaciszu, w odosobnieniu, wyciście swój umysł, serce i po prostu przygotujmy się na słuchanie Słowa Bożego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku poprosimy Ducha Świętego o prowadzenie. Przyjdź, Duchu Święty, z mocą. Potrzebujemy Twojej pomocy. Otwórz nasze uszy, oczy, umysły i serca, abyśmy usłyszeli, zobaczyli, zrozumieli i w sercu doświadczyli, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym i dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Proszę Cię, Duchu Święty, aby dzisiejsze słowa z Ewangelii dotykały tych, którzy tego potrzebują, by w Twoje imię, Jezu Chryste, dawały nowe życie, tu i teraz. Amen. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 11, a werset od 14. Raz wyrzucał złego ducha z człowieka, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ustoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie?
Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Gdy duch nieczysty opuści człowieka, błąka się po miejscach bezwodnych, szukając spoczynku. A gdy go nie znajduje, mówi: wrócę do swego domu, skąd wyszedłem. Przychodzi i zostaje go wymiecionym i przyozdobionym. Wtedy idzie i bierze 7 innych duchów, złośliwszych niż on sam. Wchodzą i mieszkają tam. I stan późniejszy owego człowieka staje się gorszy niż poprzedni. Gdy on to mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do niego: błogosławione łono, które cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz on rzekł: tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Jakie słowo, zdanie, obraz najbardziej przykuło dzisiaj Twoją uwagę, zostało w Twoim sercu? Gdy Jezus wyrzucał złe duchy, jedni go podziwiali, a inni zarzucali mu działanie mocą złego. Czy ja czasem szukam wymówek, by nie przyjąć działania Jezusa? Albo jak ja reaguję, kiedy Bóg działa zupełnie inaczej, niż ja się spodziewałam? Wierzę czy powątpiewam?
Jezus mówi, że każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje. Teraz pytanie, czy w moim sercu dzieje się jakaś sprzeczność, jakaś taka kłótnia? Czy w mojej rodzinie jest jedność? A jeśli nie, to co mogę zrobić, żeby wprowadzać ten pokój? Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Mocne słowa. Czy są takie obszary, gdzie ja próbuję na przykład nie wybierać wyraźnie i stoję pośrodku w takim rozkroku? Jak wygląda moja codzienna decyzja bycia z Jezusem? Bóg chce nas gorących, nieletnich. Albo jesteśmy z Nim, albo przeciwko Niemu. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i przestrzegają. A więc Jezu, prosimy Cię o to, daj nam serce, które słucha i zachowuje Twoje słowo. Nie tylko czytam, ale przestrzegam. Na zakończenie pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli czasami przychodzą do Was jakieś słowa, zdania, pytania, kiedy rozważacie dany fragment, to zapiszcie też je, żebyśmy mogli wspólnie zastanowić się nad tym, co Bóg też do Was mówi, bo może to też mi i komuś innemu pomoże w takiej duchowej drodze, w prowadzeniu. Fajnie jest tak, wiecie, między sobą też się podzielić tymi słowami i tym, co właśnie Bóg do nas mówi. Ja oczywiście tak właśnie niekoniecznie wyrobię się wcześniej, czasami przychodzę, <laughs> tak jak teraz, o takiej bardzo, bardzo późnej porze. Ale właśnie w tym podcaście księdza Pawlukiewicza było właśnie, on właśnie mówił o tym też, że nasz kolejny dzień, nasza noc w dużej mierze zależy od tego, czym karmimy się wieczorem przed spaniem. I teraz warto przed spaniem, właśnie <laughs> nie mówię, że trzeba przyjść tutaj i słuchać i rozważać, ale żeby zrobić coś dla Boga, żeby być dla Niego, nie żeby On ciągle dla nas coś robił, tylko my też dla Niego. Po prostu przyjść, a nawet chociażby pobyć w ciszy, byleby nie scrollować telefonu, żeby po prostu dać sobie ten czas, to wyciszenie, żeby Bóg miał w ogóle taki moment, żebyśmy my mieli na tyle otwarte serce, żeby On mógł do nas mówić, a żebyśmy my słuchali. Bo czasami w tej codzienności, w tym takim pośpiechu, szybko, szybko, wszystko, Jezus nawet nie może do nas nic powiedzieć. Pamiętacie, jak Bóg wołał Samuelu, Samuelu, on się budził i się pytał, wołaliście mnie, nie, nie, idź spać. I on dalej, Samuelu, Samuelu, znowu słyszy, znowu się budzi. Trzykrotnie Jezus go woła, żeby Bóg go woła, żeby coś mu przekazać i w końcu on mówi mu, słuchaj, następnym razem jak usłyszysz to wołanie, powiedz, mów, bo sługa twój słucha. A my czasami chcemy, żeby Pan Jezus usiadł, a my będziemy do Niego ciągle gadać. Czyli usiądź, Jezu, bo ja, Pan, będę teraz do Ciebie mówił. A kiedy jest w naszym dniu, w całym dniu, kiedy jest ten moment, kiedy to my słuchamy tego, co Bóg chce nam powiedzieć?
Czy mamy w ogóle taki moment, nawet już nie mówię, że przed spaniem, chociaż to jest bardzo ważne, żeby z tą myślą pójść spać. Ale nawet w ciągu dnia, rano, na przykład przez chwilę, nie wiem, przez minutę, Jezu, wstaję, pobłogosław mnie na ten dzień i oddaję Ci tą minutę ciszy, żebyś mógł do mnie mówić. Czy w ogóle jest jakakolwiek minuta w naszego dnia, w którym jesteśmy w zupełnej ciszy i słuchamy Pana Boga? Oto jest dla nas pytanie i zadanie na ten weekend. A jeszcze na koniec wylosujemy sobie fragmencik z Pisma Świętego. Niby czytamy, ale wiecie, zawsze jakieś słowo, bo może macie jakieś pytanie, na które szukacie odpowiedzi albo coś, to wtedy nam się to przyda słowo. Uwaga, słowo na dziś. Popatrzcie na dawne pokolenia i zobaczcie, któż zaufał Panu, a został zawstydzony. Albo któż trwał w bojaźni pańskiej i był opuszczony. Albo któż wzywał go, a on nim wzgardził. Dla chcących <laughs> pogłębić ten temat, sam muszę aż sprawdzić. Słuchajcie, to jest Księga Syracha. Muszę sprawdzić ten skrót, bo jeszcze czasami wszystkich skrótów nie znam. Ale pewnie wy znacie też, no bo sobie sprawdzicie. Gdzie jest? Nie widzę, słuchajcie. Zakryło się przede mną. Nie ma, no, nie widzę. Nie ma w moim piśmie. Słuchajcie, pokażę Wam tutaj może, jak zobaczycie. To jest chyba Księga Syracha, tak mi się wydaje. Rozdział 2, werset 10. Dobrze, także to sobie do sprawdzenia. O, nie Księga Syracha, Mądrość Syracha. O, widzicie? Teraz znalazłam. Widzicie, tak jeszcze Stary Testament to jest w ogóle jeszcze <laughs> bardzo zagadkowa księga dla mnie. Mądrość Syracha. Także Mądrość Syracha, rozdział 2, werset 10. To jest, ale może w całym tym rozdziale drugim będzie dla nas jakaś taka mądrość. O, mądrość, słuchajcie. Przyjdzie do nas Jakaś odpowiedź, mądra odpowiedź na nasze pytania. Także życzę Wam dobrego, spokojnego wieczoru, dobrej nocy z takim zasypianiem w Bożej obecności i trwania z Bogiem nawet nocą, a nie stania tak pomiędzy. Wiecie, że w ciągu dnia troszeczkę jestem z Panem Bogiem, ale nocą, wieczorem już niekoniecznie. <laughs> Żebyśmy po prostu byli z Nim przez cały czas, a On z nami. Tego Wam życzę i już kończymy. Także dobranoc z Bogiem. Pa, pa.